Ja się ogromnie cieszę, że jesteśmy już drugi raz na Dolnym Śląsku. Bardzo fajnie wspominam pierwszy rajd w Świdnicy. Tam inaugurowaliśmy, była inauguracja akcji. Fantastycznie było. Teraz jest pogoda nieco inna, już jak widać kurteczki i zimno, ale atmosfera i serca gorące oczywiście, bo kampania trwa. Ja jestem tak ogromnie szczęśliwa, że w ramach, w ramach akcji jadą przede wszystkim wszyscy zawodnicy. Ja czuję, że naprawdę mnie wspierają, mnie osobiście jako początkującego pilota, ale przede wszystkim fundację i całą akcję Wyprzedzamy Nowotwór. Wszystkie automobilkluby, jestem ogromnie wdzięczna dyrektorom rajdów i prezesom automobilklubów, że tak chętnie nas wspierają. Także wszystko jest super. Oczywiście nie kończymy kampanii. To jest tylko ostatni rajd w tym roku, ale tak naprawdę kampania cały czas trwa. Dla mnie najcenniejsze w tej akcji jest to, że ludzie osobiście zaczynają się angażować. To znaczy, czyli ja docieram ze swoją akcją bezpośrednio do ludzi, do zawodników, do ich rodzin, przez to, że mówimy dużo o akcji w mediach społecznościowych, ale także bardzo dużo portali internetowych o nas pisze, docieramy do naszego odbiorcy, czyli do rodziców, do opiekunów dzieci, bo to, co jest oczywiście najważniejsze, to ja bym chciała dotrzeć z przekazem, czyli musimy się edukować, musimy uświadamiać, musimy poznawać niepokojące objawy choroby nowotworowej u dzieci po to, żeby jak najwcześniej, jak najszybciej zareagować.